I wydaje mi się, że czasami za dużo z tego życia dajemy innym i to nie zawsze jest asertywne. Cześć, nazywam się Anna Zdzieszyńska, jestem trenerką biznesu, mentorką menedżerów i coachem. W podcaście, do którego Cię serdecznie zapraszam, obalam mity dotyczące asertywności i dzielę się doświadczeniem, jak zachowania asertywne wspierają budowanie relacji i biznesu. Zapraszam do słuchania. Cześć, dzisiaj chcę Cię zainspirować takim spojrzeniem na siebie, który daje Ci dużo praw, daje Ci dużo możliwości i hasłowo nazywam to zacznij od siebie. Przypomniałam sobie kiedyś taką historię, którą czasami anegdotycznie opowiadam podczas szkoleń, że wyobraź sobie albo przypomnij sobie sytuację, kiedy przeglądasz album ze zdjęciami, na przykład ze ślubu i wesela swojego przyjaciela, swojej przyjaciółki. No i przeglądasz tak ten album, przeglądasz i nagle zatrzymujesz wzrok na jednej ze stron i dłużej się przyglądasz temu zdjęciu. I wtedy moje pytanie jest, kogo widzisz na zdjęciu? Najczęstszą odpowiedzią, którą dostaję po tak sformułowanym pytaniu, słyszę odpowiedź, no widzę siebie. Jesteśmy dla siebie ważni, chociażby dlatego, że żyjemy ze sobą od początku życia do jego końca. To czasami jest bardzo smutne i takie wywołujące refleksję, że nasi rodzice często odchodzą przed nami, dzieci na jakimś tam etapie dopiero przybywają, a ze sobą jesteśmy cały czas. I wydaje mi się, że szczególnie kobiety mają taką tendencję, żeby zadbać o wszystko i o wszystkich i statystycznie chyba częściej zapominają o sobie. Nie mam tutaj badań żadnych na poparcie tej teorii, więc być może też i mężczyźni zatracają się w dbaniu o wszystko i o wszystkich, natomiast wydaje mi się, że częściej kobiety tak robią. I no właśnie zapominają o sobie, mają czas na wiele rzeczy, ale nie na siebie. Tak? A żyjemy z sobą całe życie i wydaje mi się, że czasami za dużo z tego życia dajemy innym i to nie zawsze jest asertywne. Ostatnio nagrywałam odcinki dotyczące różnych izmów, <laughs> czyli było egoizm, a asertywność, to był odcinek 56, altruizm, a asertywność 57 i perfekcjonizm, a asertywność to był odcinek 61. Jeśli jeszcze ich nie słuchaliście, nie słuchałaś, nie słuchałeś, zapraszam do tych odcinków, żeby trochę przeanalizować właśnie te postawy, postawę egoistyczną, altruistyczną i perfekcjonistyczną. I myślę, że to zatracanie się w tych izmach trochę jest.
Czyli obawiamy się czasami, że jak zadbamy za bardzo o siebie, to będziemy egoistyczni, tak? Że ktoś nas oceni jako egoistów albo sami siebie będziemy oceniać jako egoistów. Myślę, że za bardzo czasami zatracamy się w altruizmie, w tym, żeby pomagać i zapominamy w związku z tym o sobie. No i czasami za bardzo poświęcamy się sprawom, zadaniom i w związku z tym wpadamy w perfekcjonizm. Dlatego takie hasło zacznij od siebie jest bardzo spójne z filozofią asertywności, bo zacznij od siebie to między innymi daj sobie prawo do swojego rozwoju, do budowania mocy i pewności siebie. Daj sobie prawo do bycia wystarczającą, do bycia wystarczającym. Daj sobie prawo do myślenia o sobie bez wyrzutów sumienia. Zwiększaj taką swoją strefę wpływu, kieruj swoim życiem. To jest właśnie esencja asertywności. W pierwszych odcinkach, kiedy definiowałam pojęcie asertywności, mówiłam o takich trzech komponentach, że asertywność to wiedza, czego chcę, i odwaga, i szacunek do siebie i innych. Zaczynanie od siebie, różnego rodzaju zmian, zaczynanie od zadbania o siebie jest rzeczą bardzo ważną i jest esencją asertywności, bo jeśli wiem, czego chcę, to wtedy dopiero mogę zacząć od siebie i zadbać o siebie. Czasami będzie to wymagało odwagi i nie da się szanować innych tak w pełni, jeśli sami siebie nie szanujemy. Jeśli mój dialog wewnętrzny ubliża mi samej, to jest dość łatwo przejść do ubliżania komuś, bo już ubliżanie mam w moim zasięgu. I wtedy tylko wystarczy, że zmieni się podmiot ze mnie na ciebie i voilà. Dlatego zachęcam, żeby zacząć wszelkie zmiany od siebie, żeby pomyśleć o sobie dobrze. I to jest bardzo asertywne, kiedy zatroszczymy się o siebie. Oczywiście nie mówię, żeby nie wspierać innych, żeby nie pomagać innym i też nie mówię, żebyśmy my byli w centrum i też nie mówię, żeby zaniedbać różnego rodzaju działania. Ale wrzucam na to hasło zacznij od siebie, pomyśl o sobie dobrze, pomyśl o realizacji swoich celów. Zapraszam do takiego rozwoju ze mną. Przygotowałam kurs na asertywność, to jest kurs online. Trochę przebudowuję teraz stronę, żeby była bardziej czytelna, żeby łatwiej było pewne rzeczy na niej znaleźć. Tworzę też e-book, który będzie docelowo do pobrania z mojej strony. E-book darmowy, właśnie Zaczynaj od siebie, z kilkoma ćwiczeniami, z pewnymi pomysłami, które ułatwiają takie w dobrym sensie zadbanie o siebie. Tego Tobie życzę. Zapraszam do słuchania też innych odcinków, tych zaległych. Akurat ten czas wakacyjny może być bardzo dobrym momentem, żeby posłuchać asertywności przy kawie, nadrobić te zaległości. Życzę Ci dobrego słuchania. Dzięki za dziś, pozdrawiam serdecznie. Cześć!